Brygadier Ireneusz Wiśniewski, zastępca komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Wąbrzeźnie. Witam Państwa. Chciałbym przedstawić dane statystyczne za rok ubiegły z działalności tutejszej komendy. W roku dwa tysiące osiemnastym jednostki ochrony przeciwpożarowej z terenu powiatu wąbrzeskiego interweniowały łącznie siedemset dwadzieścia dwa razy. W liczbie tej zawiera się sto jeden działań związanych z gaszeniem pożarów oraz sześćset siedem interwencji z usuwaniem miejscowych zagrożeń oraz czternaście to alarmy fałszywe. W porównaniu do roku ubiegłego mieliśmy wzrost interwencji o trzydzieści trzy zdarzenia, co daje nam wzrost o cztery przecinek sześć procent. W roku dwa tysiące siedemnastym ilość pożarów oraz miejscowych zagrożeń wzrosła o szesnaście zdarzeń. dwudziestego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku w godzinach wieczornych dyspozytor otrzymał informację o pożarze w miejscowości Wąbrzeźno przy ulicy Wolności, gdzie zastano pożar, można powiedzieć potrawy w naczyniu. Nieprzytomny mężczyzna został ewakuowany na zewnątrz przez sąsiadów przed przybyciem jeszcze zastępów straży pożarnych i został on zabrany do, przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala. Kolejne zdarzenie z dnia trzynastego lutego, również w godzinach wieczornych dyspozytor otrzymał informację o pożarze w miejscowości Dębowa Łąka. Po przybyciu na miejsce zdarzenia zastano pożar warsztatu samochodowego. Kobieta mieszkająca w pobliżu sąsiedztw-, w sąsiedztwie tego warsztatu ze względu na silny stres i dolegliwości została również zabrana do szpitala przez zespół ratownictwa medycznego. Najczęstszą przyczyną pożarów, jaką odnotowaliśmy, to jest nieostrożne posługiwanie się otwartym ogniem przez osoby dorosłe oraz wada urządzeń grzewczych i elektrycznych. W grupie miejscowych zagrożeń, jak już wspomniałem wcześniej, wzro-, nastąpił wzrost o szesnaście zdarzeń. Łącznie na terenie powiatu odnotowaliśmy w ubiegłym roku sześćset siedem tego typu zdarzeń. Większość, bo prawie niemalże pięćdziesiąt procent, to nietypowe zachowanie się zwierząt oraz owadów stwarzających zagrożenie, czyli krótko mówiąc, no, było związane z usuwaniem owadów błonkoskrzydłych. Okres, w jakim najwięcej interwencji tego typu było, to miesiąc lipiec i sierpień. Dodam jeszcze, że nasze działania również są związane z pomocą pogotowiu ratunkowemu i policji. Głównie jest to pomoc w transporcie osób, czy to otyłych, czy powiedzmy osób, które nie mogły, który zespół ratownictwa medycznego na przykład nie mógł dotransportować sam do, do, do karetki, to prosił nas wówczas o pomoc. Też często pomoc przy otwarciu drzwi, czy też pomoc podczas reanimacji osób poszkodowanych. Tego typu zdarzenia, właśnie pomoc w reanimacji, mieliśmy trzy takie zdarzenia w ubiegłym roku. Jedno z tych zdarzeń było związane z potrąceniem przez samochód ciężarowy motorowerzysty i jedno zdarzenie też dotyczyło pomoc policji w ustaleniu, czy w danym pomieszczeniu, mieszkaniu występuje tlenek węgla. Co do właśnie liczby interwencji związanych z tlenkiem węgla, w ubiegłym roku odnotowaliśmy siedem tego typu zdarzeń. Tu chciałbym dodać, że świadomość ludzi widzimy, że jednak wzrasta w tym temacie. Coraz widzimy więcej osób zakupuje do własnych domostw czujki tlenku węgla, które no, alarmują często mieszkańców. Wówczas mieszkańcy proszą nas o pomoc, jedziemy. Rzeczywiście my również tego, znaczy te stężenia potwierdzamy, że występują, więc tutaj apel, aby ci z Państwa, którzy jeszcze takich czujek nie posiadają, aby zakupić. To jest naprawdę niewielki koszt. Taka czujka kosztuje około stu złotych, natomiast jej żywotność jest nawet do dziesięciu lat. Ubiegły rok to również liczne kampanie skierowane do społeczeństwa. Ogółem kampania Kręci mnie bezpieczeństwo, też kampania Bezpieczne ferie, Czujkę na straży Twojego bezpieczeństwa, Stop pożarom traw. Tego typu kampanie jak co roku prowadzimy, kierujemy je do mieszkańców, do młodzieży szkolnej. Prowadzimy je zarówno w szkołach, jak i na różnego rodzaju spotkaniach, a także i u nas w komendzie, gdzie funkcjonuje sala edukacyjna, tak zwany ognik, do której przy okazji serdecznie zapraszam młodzież szkolną. Tak pokrótce przedstawia się sprawozdanie za, z działalności za ubiegły rok. Dziękuję za uwagę.